Dzień dobry, witam Was w ostatnim vlogmasie, bo tak zaczęłam nagrywać te vlogi, w końcu przerwałam, nagrałam kilka konkretnych filmów i jakoś tak się rozeszło, więc dzisiaj taki pożegnalny vlogmas, bo już się zbliżamy do świąt, mamy dzisiaj 22 grudnia, więc trzeba wszystko zacząć szykować. Mama w kuchni gotuje, ja sobie robię kawę. Teraz właśnie się wykąpałam i w ogóle ciekawostka, nałożyłam ostatnio rzęsy sztuczne i gdzieś je odkładałam i mówię, gdzie ja je dałam? Nie wiem, gdzie ja je dałam, ale znalazłam dzisiaj we włosach je. Tak, gdzieś tam były wkręcone we włosy i przy myciu i nakładaniu odżywki je znalazłam. Kompletne, więc nie przepadły. No, myślałam, że już je zgubiłam, a tu były we włosach. No i pokażę Wam zaraz szlafroczek, bo dostałam właśnie od Wojtka na święta. Dobra, pokazuję Wam szlafroczek. Tak wygląda. Tutaj się troszkę oddalę, tylko że niestety światło jest straszne, bo jest obrzydliwie na dworze. Tak się zrobiło szaro, buro i nieprzyjemnie. Warkocze, on jest taki szary, chociaż wydawał mi się delikatnie błękitny, powiem Wam, że w niektórym świetle. I to jest rozmiar L na XL i on pochodzi z Kerry, jeżeli ktoś by był zainteresowany.
Dobra ludziska, wiecie co? Jest za 5, 21 i tak naprawdę nic ciekawego Wam w tym vlogu za bardzo nie pokazałam, ale może trochę pogadam. Więc dzisiaj posprzątałam pokój i ogarnęłam podłogę. To jest u mnie masakra, bo u mnie wszystko na podłodze. Ja jestem strasznym bałaganiarzem, jakby do tego się przyznaję. I zawsze mam taki chaos. A tutaj posprzątałam. Naprawdę udało mi się całkiem spoko tutaj posprzątać. Mam podłogę wolną, dawno jej nie widziałam. I mam też trochę ciuchów na ziemi, dlatego że będę nagrywać dwa filmy. I tutaj właśnie tak Wam może trochę zapowiem, że będę miała dwa filmy takie, wiecie, try on haul z Chińczyka. Pierwszy sklep to jest Dress Lily. Możecie kojarzyć w ogóle ten sklep od Ewy, Kosmetyczny Koktajl, dlatego że ona robiła kilka filmów z nimi i zawsze mówiła, że te ciuchy są tragicznej jakości. I powiem Wam, że oglądałam właśnie kilka jej filmów i byłam taka, wiecie, przerażona, jak zrobiłam to zamówienie, bo oni mi pozwolili zrobić chyba do 150 dolarów, więc w sumie tam chyba z 7 czy 8 ciuchów wyszło. No ale mówię, matko, jeżeli to będzie takie straszne. A tu się okazuje, że te rzeczy, które wzięłam, są całkiem okej. Na przykład ten taki żółty sweterek, który miałam w filmie z zielonym makijażem, to jest stamtąd. Jakąś taką kurtkę, parkę mam, jakieś śmieszne sukienki, więc nie ma tragedii, na pewno będzie. I jeszcze mam drugi sklep, to jest Shein. Fajną nazwę, nie? Zerżnęli. I to jest ten sam sprzedawca jakby, co Dear Lover, czyli ciuchy, które już Wam pokazywałam chyba dwukrotnie na kanale. Kiedyś właśnie tam kilka sukienek, chyba 6 sukienek pokazałam, a potem i spodnie, i kurtki, właśnie te takie wielkie, futrzaste, oversize. I ja ich ciuchy bardzo lubię, dlatego też się zdecydowałam na tę współpracę, bo ich ciuchy są naprawdę okej. Więc pokażę Wam je niedługo. Myślę, że może nawet przed Sylwestrem i myślę, że na święta, na Wigilię założę taki czarny golf, bo taką sukienkę swetrową, dopasowaną z golfem sobie wzięłam, czarną i ona bardzo fajnie wygląda. Zresztą ja dosyć dobrze wyglądam w krojach ołówkowych i ona taka jest, więc myślę, że jakoś tam za parę dni zobaczycie. I jeszcze będąc w temacie filmów do nagrania, myślę, że w Wigilię w godzinach wcześniejszych nagram jakieś Get Ready With Me, właśnie takie wigilijne. Z zeszłego roku jest u mnie na kanale, to jest taki bordowy makijaż, więc możecie sobie tutaj zobaczyć, podlinkuję. A w tym roku myślę, że pójdę w jakąś taką klasykę dosyć brązową, natomiast oczywiście ze złotem i użyję paletki Nabla Dreamy 2, tak mi się wydaje. Może się będę posiłkować jeszcze tym Heanem nowym z Natalie Beauty. W ogóle fajne paletki, te, o których Wam mówię. Dostałam je od Ezebry, więc jakby to są takie nowości, ale już ich używałam i muszę Wam powiedzieć, że obie mi się podobają. I jak tak na te nable patrzyłam początkowo, wiecie, gdzieś tam na filmach, to tak mówię, że to jest nudne i jakieś takie niezaładne, ale ta paletka naprawdę ma potencjał i formulacja tych cieni jest zupełnie inna. Tam jest takie fajne złotko i to złotko w ogóle ma taką dziwną strukturę, właśnie ma taką strukturę, bo nie nazwę tego inaczej. Ono nie jest brokatem, jest taką bardziej folią, ale jakby czuć pod palcem, że rozprowadzacie coś takiego trochę bardziej chropowatego, ale to absolutnie nie drapie, więc dosyć wyjątkowa jest ta paleta, więc myślę, że właśnie taki makijaż się pojawi. No nie w Wigilię raczej, bo myślę, że się pomaluję, pójdę na Wigilię do siebie, <laughs> do domu, potem pewnie na Wigilię do Wojtka, więc dzień ucieknie. Natomiast może mi się uda w pierwsze dni świąt, znaczy w pierwsze dwa wrzucić, nawet jakoś tam, wiecie, rano, żebyście mieli do gotowania, szykowania się same malowania w tle, bo czasami lubimy sobie taki filmik puścić, może jakąś taką małą inspirację. I jeszcze Wam tutaj na końcu tego filmu, już tak na pożegnanie, pokażę Wam pomysł na prezent last minute, bo w końcu mamy dwa ostatnie dni, jeszcze poniedziałek i wtorek jeszcze pewnie będzie wszystko otwarte w Wigilię. Więc jeżeli szukacie prezentu dla jakiegoś brodacza, pana z wąsami albo ogólnie mężczyzny, to pokażę Wam, jaką dostałam paczkę od drogerii Natura, żeby Wam pokazać, bo to właśnie taka marka u nich się pojawiła i są takie całkiem fajne produkty dla mężczyzn, więc teraz Wam to pokażę.
I właśnie dostałam taką paczkę od Natury, żeby Wam pokazać, że w drogeriach Natura pojawiła się nowa marka i to jest Pan Goli Broda. Jak możecie zobaczyć, to jest taka marka dedykowana panom z brodą czy z wąsami, więc jeżeli macie w swoim bliskim otoczeniu takich panów, to może warto rozważyć, żeby im coś takiego kupić. Nie mówię, żeby kupować, wiecie, wszystko, ale przedstawię Wam te produkty, zastanówcie się, zobaczcie, może Wam coś przypadnie do gustu. Więc tak, mamy tutaj taki żel do mycia brody, ciała i włosów. Po prostu powiedziałabym, że bardzo przyjemny, uniwersalny, fajny zapach, to jest akurat drzewo cedrowe.
I tutaj możecie od razu zobaczyć skład. Skład jest bardzo prosty. Ogólnie ten żel jest bardzo uniwersalny, czyli jest na takich, powiedzmy, że łagodnych i średnio łagodnych substancjach myjących. Mamy glicerynę, a tak poza tym to po prostu bardzo prosty skład. Myślę, że właśnie taka uniwersalna rzecz do mycia. Mamy krem, krem 2 w 1 do twarzy i brody. Powiedziałabym, że raczej do twarzy taki leciutki kremik, który nie będzie przetłuszczał, ale zobaczcie, że skład jest dosyć prosty i powiedziałabym, że nawet tak trochę negatywnie to zabrzmi, ale ubogi, dlatego że tutaj nie ma za wiele substancji takich, wiecie, jakichś odżywczych, nawilżających, ale przez to ten krem jest bardzo, bardzo leciutki, więc myślę, że dla panów jest w porządku. Zatem jeżeli macie jakiegoś tam pana, który na przykład, no wiecie, że nie lubi kremów, a coś takiego pachnącego, bo to pachnie dość mocno i lekkiego by używał, no to taki krem. I dwa, moim zdaniem, najlepsze składowo produkty, czyli olejek do brody i balsam. Balsam 2 w 1 do układania brody i wąsów i to jest po prostu taki balsam na maśle shea, wosku pszczelim i oleju z winogron. Jeszcze mamy tutaj witaminę E i olejki zapachowe, tam wiecie wszystko, co jest w składzie zapachu. I powiem Wam, że to bardzo ładnie pachnie. To jest drzewo sandałowe i pachnie no tak drzewnie, troszkę egzotycznie, ale jednocześnie świeżo i cytrusowo. Naprawdę przyjemny zapach, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. I ostatnia rzecz właśnie z tych takich bardziej naturalnych, to jest olejek do brody. I zobaczcie, skład bardzo prosty. Olejek z migdałów, olej słonecznikowy, olej arganowy, witamina E, no i jakiś tam konserwancik i składnik olejków zapachowych. No i właśnie to jest naprawdę spoko rzecz i wszystkie te produkty kosztują obecnie w promocji 16,99. O ile jeszcze ta promocja będzie trwała, kiedy ja to Wam wrzucę, a jeżeli nie, to kosztują 20 zł, więc i tak nie są drogie. Myślę, że można jakiemuś panu skomponować na przykład taki żel i olejek, albo żel i balsam, albo krem i żel, nie wiem. No ogólnie uważam, że można taki mały prezencik zrobić za niewielką cenę, a produkty pachną bardzo ładnie i wydaje mi się, że są całkiem spoko, szczególnie właśnie taki uniwersalny żel dla panów. I teraz Wam otworzę i szybko jeszcze mignę, jak to wygląda. O, i właśnie tutaj otworzyłam i możecie zobaczyć opakowania kremu, olejku i balsamu. Zaraz odkręcę też ten balsam, bo po prostu dam go Wojtkowi, żeby już sobie go używał. No i ten balsam wygląda właśnie tak. Powiem Wam, że otworzyłam i od razu super pachnie. No piękny jest ten zapach. Akurat ten balsam pachnie dosyć męsko, ale nie jakoś tak chamsko męsko. Wiecie, czasami są takie typowe zapachy męskie, które od razu wiemy, że są męskie, a on jest taki, kurczę, fajny, przełamany trochę jakby cytrusową nutą. Bardzo mi się podoba zapach tego balsamu.
No i to by było na tyle w tym filmie. Wiecie, chciałam jakby zakończyć ten grudzień tak, jak go zaczęłam, czyli vlogiem. I mimo że tych vlogów nie było zbyt wiele w tym miesiącu, to mam nadzieję, że Wam się podobały. Być może będę takie czasami nagrywać. No, wiem, że teraz w grudniu to akurat ciężko z tymi vlogami, bo każdy nagrywa właściwie, jest tych filmów mnóstwo, więc i jakby mimo że Dużo osób siedzi na YouTubie, to ta oglądalność to tak, jeżeli chodzi o tych mniejszych twórców, to średniawa, ale może w przyszłości takie vlogi czasami gdzieś tam się pojawią. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnych filmach już takich bardziej konkretnych i tematycznych. Pa, pa!